Dzień dobry, Night City.
Ależ witam, witam, witam w kolejnym tutaj odcineczku z potężnego tego Cyberpunka. Kontynuujemy nasze tutaj chyba wybojowe przygody. Coś tam pamiętam, coś pamiętam, coś się często zdarza. To pamiętam. Coś dzisiaj myślę zrobimy, może się tam udamy. Jest 15 niby. Chyba się wyrobimy. Bo tutaj jest 200 metrów. A co tam, jak tam się da się opowiadać? W czasie, kiedy my będziemy zaduprzać to quest. To napisać coś ciekawego normalnie. Pić może na jakiegoś Discordzika. Nie wydym. Nie wydym się wydym. Jeszcze tylko 100 metrów. 100 metrów. Mnie nikt tutaj nie potrąci? Chyba nie. Opa. Dobra, elegancko. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Jesteśmy na miejscu, to jest jakiś chyba klub. Ciekawy.
Teraz mamy zamknięte.
Aha, a bo ja tu mam między 18, a jestem głupi, ty. Dobra. Tak. <clears throat> Czytanie ze zrozumieniem nie jest moją mocną stroną. Co mogę powiedzieć? <laughs> A co tu się wyświetla w ogóle? Miejsce docelowe? O co chodzi? Aha, to są szybkie podróże. Czemu ta myszka tak chodzi dziwnie i czemu to menu działa w 30 FPS-ach? Co się w ogóle stało z FPS-ami? Coś dziwnego. Wydym. O, jak coś tu już poprawiłem. No nie wiem, coś mi się w ustawieniach pozmieniało. My bad, my bad, nie zauważyłem. Ale co można robić przez te ile? No dużo czasu tam jest. Ten czas leci tak, jakby chciał, nie mógł. Co my tu mamy? Udaj się do tego baru. Zrób sobie imię w Night City. Aha, i to jest tak, zadzwoń do agentki. Spotkaj się z Jackiem. No to może to. Udaj się do... Ho, ho, ho. Spłać dług. Znajdź ring. Co to znaczy? Rzucasz się w oczy widzi. Ludzie czują w tobie ten głód, którego nie sposób nasycić. Nie umiem czytać.
Nie wiem, mogę to może to zrobimy po prostu? Bo w sumie, nie wiem. Brzmi ciekawie. Zaciekawiło mnie najbardziej, może mnie nic nie potrąci. Ale czemu tak się tu bijecie? Matko jedyna. Ja nie chciał. <laughs> Ups. Bo mnie koledzy nie lubią, mam takie oła. O nie. Ja nie chciałem, Boże. Wynocha. O, ale mam cela. Nie dzwońcie po gliny. Matko jedyna. Czy ja trafię dzisiaj? Pomocy. Trafiłem. Muszę się skupić, bo... O Jezus. No. Amio. Ja nie chciałem wam nic zrobić. Ja chciałem tylko ten. Przez przypadek mi się podniosło. Ja nie wiem. Chciałem, ja nie ten. No. No tak już ich rozwaliłem, to mogę je okraść też. <laughs> Nie umiem mówić. Masakra. A to nie jest nowość akurat. Sprzedaj? A co mogę sprzedać? No w ogóle karabin, ja go nie używam. Potrzebuję karabin. Jak mam wyciągnąć swój karabin? Mam karabin? Nie wiem, jak zobaczyć nawet ekwipunek, to dopiero zobaczyć karabin. Kłopoty. Ja mam tylko pistolet chyba. Ja nie wiem, gdzie mam karabin. A chyba dzisiaj będzie odcinek normalnie z robienia głupot. Panie, potężne zwiedzanie miasta. Co tu się dzieje? Jak tam się dostać? O, jakieś bąble? O. Porozmawiać sobie? Nie mogę. Dużo się nie dowiedziałem. <laughs> Jak ja mam się tam aż dostać? What? What? Czemu oni nagle wszyscy uciekają?
Mogę tam wskoczyć. Z tym dziwne rzeczy się ogólnie chyba dzieją. Takie śmiechy się normalnie. Ja nie chciałem, nie wiedział. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Nie. Schody, halo? Ja jestem ślepy, no. Możliwe. No jak tam się dostać? Może bym patrzył na mapę, to by było prościej. Kinda. Chyba co tam? Na dachu. Op. No. No złap się, no co ty masz za problem? <laughs> Które chodzi z tymi rękami tak dziwnie. O.
Bez sensu. Przecież z góry wiem, gdzie uderzę. Wiedziałem, że to popełnię.
Mam tu ustawioną walkę. Z którym z was się bije?
Ze mną.
Ech, spodziewałem się jednego przeciwnika, ale niech będzie. To który idzie na pierwszy ogień?
Nie zrozumieliśmy się. Fakty są takie. Jesteśmy jedną i tą samą osobą.
Czyli co, dwoi mi się w oczach?
Nie, nie. Kiedyś byłem bliźniakami, tego się pewnie domyślasz. Te ciała łączyła bliska więź, ale to było za mało. Więc wszczepiłem sobie synchronizatory neurooscylizacyjne i tak oto powstało. Jeden człowiek w dwóch ciałach.
Jeden człowiek w dwóch ciałach.
Moje ciała wszystko robią razem. Wszystko.
To kurde ciekawe jest w sumie. Pod pewnymi kwestiami. <laughs> A mnie nie stać nawet.
Naprawdę wszystko robicie razem? W łóżku też?
Mam wspólną dziewczynę dla obu ciał, jeśli o to pytasz. I dzielę się nią porówno.
Czyli co?
What?
Jeden ją ma od pasa w górę, a drugi od pasa w dół.
Nie, kretynie. Jedno ciało umawia się z nią od poniedziałku do środy, a drugie od środy do niedzieli.
Bardzo dziwne. Ale ja nie mam tyle pieniędzy.
Chyba was posrało.
Nie was, tylko ciebie. Poza tym, co za niesportowy język. Wstyd. Wróć, jak zmądrzejesz. Zaczekaj.
Dobra. Ale ja nie wiem, skąd ja mam wziąć tyle w ogóle pieniążków. Mam tyle pieniążków. Nawet nie wiem, ile mam ogólnie, a co dopiero. A pamiętam, jak się wchodziło do jakiegoś czy coś, halo? O, tutaj. Ja mam 500. Mam 502 jakieś atrybuty do rozdania.
Co my chcemy? Zdolności techniczne, może ulepszymy budowę ciała, refleks, opanowanie. Nie wiem w sumie dlaczego to, co, dlaczego, jak. Ale buja. Co to jest? Aha. Aha, mamy 5 punktów i możemy sobie rozdać na jakieś głupotki. To zaczynając od tego, od nowicjusza. Pierwszego zużytego ładunku przedmiotu leczącego uzyskanego dzięki istotnemu ładunkowi. No dobra. Ja muszę to wszystko kupić, tak? Za mało punktów, atrybutów. To ile mi to wzięło? Bo nie rozumiem. Dobra to. No dobra, no i git. Co tutaj też mogę coś sobie rozdać? Może? Chyba mogę. Kiedy szybko się poruszasz. Odblokowuję nowe sposoby opuszczenia pojazdu w trakcie jazdy. Nie wiem, ja na razie... Nie wiem, a nie mogę nic. Gdzie to się wydaje? Chyba tutaj. Dobra. Co ja chcę? Może tą budowę ciała? No, żeby mieć wszystkiego, nie wiem, porówno, nie wiem, czy tak się da, jak się to tam wydaje te punkty. Ale tak, który jest? Jest 16. Nie ten przycisk. Tego nie zrobimy. Dać i unieszkodliw to. O, może to. Jak? Aha, tylko że jak ja mam znaleźć tych? Ja nawet nie wiem, jak ich rozpoznać mam. 17 dotkniętych. Kurczę tylko. Jak ja mam ich rozpoznać? To też będzie chyba ciężkie. Spłacić dług zaciągnięty u Wiktora. 21 tysięcy? What the hell? Odbierz broń. Może odbierzemy broń? Nie. No bo trzeba... Być może da się jakoś ten czas skipnąć. Ale ja to w sumie... Nie wiem jak. W sumie... Są te questy. Nie wiem, który, a ten czerwony. Siema.
Oj. Ja nie chciał. Przez przypadek. Lekko, że pana podtrącił. Niemożliwe. Oj. Ja nie umiem prowadzić tym samochodem, jakaś masakra tej. To jest. Co jest, kurczę. Ale już co? Normalnie poślizg jak nie wiem. Jak ja mam wjechać na tamtą górę teraz? Jakaś winda? To jest budynek? Chyba tak. Chyba tu mam skręcić. To jest chyba mój dom w ogóle. <laughs> Pamiętam tego Chińczyka, który jest zniknął. Albo to jest jakiś inny blok.
Chcesz pogadać o wczoraj?
No nie wiem. W jakimś domu to jest. Skanowanie. Bombowo. Proszę na górę.
Tym, że kazałem ci stamtąd spierdalać.
Ale po co tak brzydko?
A ty nic. Kurwa, ten psychol był jak chodzący czołg. Czemu tak głupio ryzykowałeś? W takich przypadkach trzeba
Tu. Takie potężne reklamy normalnie. Siwy dym. To jest dobra reklama. Co tu się dzieje na tych reklamach? Masakra. Ma?
Dobra, pokaż, co tam masz.
Się robi.
Się robi. On ma 20 tysięcy. Ja mogę niby coś od niego kupić. Ja muszę coś od niego kupić, bo w sumie to mnie kupował, bo mnie za cholerę na to nie będzie stać. Ale taki pistolet fajny. Niby. Dying Light się nazywa. Dying Night. Jest, nie wiem, czy to jest Dying Light. To niezły ze mnie Dying Night. Mogę. Oj, weszłem sobie. A, muszę chyba. I mam chyba to kupić. No to sobie kupię w sumie. Ulepszenie ikonicznych broni. Albo to jest jakaś ikoniczna broń, tak? Właśnie otrzymałeś ikoniczną broń. Taka broń ma unikalne właściwości, ale nie możesz jej ulepszyć poprzez modyfikację. What? Ikoniczna broń może zostać ulepszona do wyższej generacji dzięki użyciu odpowiednich komponentów, które znacznie zwiększają moc broni. Możesz to zrobić w panelu ulepszeń.
Problemy. Już tak. No nie powiem ty. Siwy dym. Nie. W zakładce wytwarzanie. Pewnie udało się. Let's go. Ikoniczne bronie można znaleźć w całym Night City. Możesz otrzymać taką broń od przyjaciela lub zabrać ją pokonanemu wrogowi. Niektóre będą leżały na ziemi, a inne kupisz u sprzedawców, a jeszcze inne będziesz musiał wytworzyć sam. Niemożliwe. Aha. Ale to za darmo dostałem. To git. Jakaś amunicja do pistoletu. Amunicja do pistoletu. Ale za dużo. Żeby tyle, to trzeba mieć 2000. 2000 to ja muszę mieć do questa jakiegoś tam. A ja mam 500. Masakra. Ja mogę go jakoś wyekwipować teraz? Gdzie to jest ekwipunek? Karabin szturmowy. Albo zamiast tej broni. Nie chcę noża. Jak to wyłączyć? Ściągnij. Zamiast tego to. Co tam mam karabin nawet? Jakiś fajny ten. O, nawet mam karabin. O kurde, teraz to easy. Ale no, pistolet mi się kojarzył z tym. Pierwszy raz zobaczyłem. Miałem 500 amunicji w ogóle. Całkiem sporo. Karabiny 600. Które? 16. A co tu się robi? No?
Sam też boksujesz?
A już nie. Zbyt wiele razy w łeb dostałem. Refleks już nie ten, co kiedyś.
Są na to sposoby. Kerenzikow załatwiłby sprawę.
Wolę wydawać kasę na co innego. Kiedyś trzeba zacząć korzystać z życia.
Co tam masz w ofercie?
Wszystko, co najlepsze.
Co on ma? Aha, dopalać do udźwigu. Tempo. Jakaś pałka, nie pałki. Słowianki, organki. Ja myślę, że coś ten tutaj jakieś klepańsko. Ciekawe to jest. Dobrze mu idzie. Normalnie. 100%.
<laughs> Dobra, dziennik. Odbierz od Naura. Netrunnerki, kurde. Nawet się mówić, proszę cię. Ujawnienie interesów. Poczekaj na otwarcie blokady. Spłać długi. Dobra, może to. Porobimy jakieś głupoty. Teraz na dół, Matko Boska. To jest, przeczytaj wiadomość. Najpierw przychodzi zderzenie z rzeczywistością, potem zderzenie z przyszłością. Aha. Bo ja? Aha. No co ty dalej? Tam. Mhm. Głupoty jakieś były tam dane do mnie. Ale są to same reklamy? Tak. O, Słoneczna Somalia. Git. Reklamy się nie zmieniły. No, wypuść mnie. Matko 1 7.
Chcesz pogadać o wczoraj?
Wychodzimy. Damy do samochodu. Bądź. Dobra. Wsteczny. Ło, to. 750 metrów, matko jedyna. Kupa drogi. Kupa drogi, kupa drogi. Czy coś po drodze się ciekawego wydarzy? Nie, tutaj mam skręcić. Wow. Czemu tak zarzuca? Co to się stanęło się? Siwy dym. Dobra. Tam jest szybki teleport. O. Ja też jest szybki teleport. Się wysiada? Tak się wysiada. Elegancko zaparkowano na przejściu dla pieszych.
Cześć, miałem odebrać paczkę.
Przejściu dla pieszych tak o, parkowane. Chociaż tak mi się wydaje, nie przyjrzałem się.
48? Na pewno.
Oj tam.
Ale to przecież jest...
Tu się coś tam, ten, tego, tamtego, ten. Dobra, zamknij te drzwi, bo przeciąg.
O, co tu masz? O, wziąłem coś. Siema.
Jak to jest? Każdy może wejść tu sobie z ulicy i kupić nielegalny soft do netrunningu?
Nie, nie każdy. Oficjalnie serwisujemy tutaj cyberdeki. Ale jak przychodzisz z polecenia i wiesz, czego szukasz, zapewne w końcu to znajdziesz.
Przychodzę od T-Bug. Mówiła, że masz coś dla mnie.
Ty jesteś V, co? Kazała dla ciebie odłożyć demona. Pójdzie na każdym deku trzeciej generacji.
O kurde.
Mam Militech Paraline. Da radę.
Dobry sprzęt jak na początkującego.
Buja.
Dobra, wezmę demona.
Jak chcesz, to możesz go od razu wypróbować na moim punkcie dostępu. Może uda ci się stamtąd wygrzebać jakiś fajny program albo komponenty. Tak czy inaczej opłaci ci się.
War Demon. Ujawnienie interesów. No nic innego mnie nie stać niestety, tak. Może kiedyś.
Masz coś fajnego na sprzedaż?
Jeśli cię stać.
Aha, no nie stać mnie właśnie. To jest ten problem. O, to wyjaśnienie interesów na ekranie ekwipunku. Gdzie? Gdzie to się robi? W sumie nie wiem. Jak tu się to zatentegowuje? O, chyba doszłem do tego. Let's go. To usunąłem. Co ja z tym zrobiłem? Matka jedyna. Ja chyba włożyłem, nie ściągłem. Chociaż mam taką nadzieję. Bo działa. Co?
Pewnie, podeprz mnie.
Dzikie rzeczy tu się dzieją normalnie się w tym. 1C 55. Jak ją to?
Aha. Kurde. Jak się to obsługuje? No bo tu jest 1C. Ale tu nie ma nic. Jak? Właśnie to klikłem znowu. Ech. Tak bardziej nie ogarniam tych. 1C. Aha. O co tu chodzi? Bo w sumie nie kojarzę. Jest to chyba za głupi. Chyba nie kumam. Nie wiem, co robię, ale coś zrobiłem. <laughs> Nie wiem, jak to działa totalnie. Zacząłem klikać jakiś ten i jakoś się tam udało. Więc nawet nie wiem, po co robiłem to cięcie, co było teraz. Po prostu zatrzymałem się, że mi to dłużej zajmie, ja po prostu żebym naklikał i mi się jakoś tam udało. Więc w sumie zabawne. Zabawne, zabawne. Gdzie jest mój... Oj! Kurde, spadam gdzieś do jakiejś czeluści. Ale se chłopak gro. Możemy porozmawiać?
A pieprzyć to wszystko do niczego się nie nadaje.
Aha. No. Też tak sądzę. <laughs> Normalnie tak, o dobra, może poczekam sobie tam. Podjedziemy tam może. Zobaczmy, co tam się dzieje. Małe takie miasteczko, wszystko blisko. Elegancja Francja. W ogóle i w szczególe normalny się tym. Dobra. Zamknięte. No wydaje mi się, że optymistycznym akcentem i moimi nieumiejętnościami gadania po polsku normalnie, nie wiem, co ja wytworzyłem właśnie za zdanie. My sobie zakończyć, mamy 27 minut. W następnym pójdziemy z tego budynku normalnie. Zobaczymy, co tam się dzieje. Więc tym optymistycznym akcentem żegnam się. Życzę miłego dzionka. Trzymajcie się i ewentualnie zapraszam na jakiegoś Twitcha, TikToka czy inne tam. Też wiecie, o co chodzi, badziewia. Trzymajcie się. No i bye bye.